W Centrum Aktywnego Wypoczynku AQUA ZDRÓJ w Wałbrzychu gościmy cztery reprezentacje narodowe do lat 16 w koszykówce mężczyzn. Organizowany w ciągu trzech najbliższych dni turniej Nadziei Olimpijskich. Są to rokroczne, tradycyjne już rozgrywki tych czterech państw w koszykówce, pozwalające oglądać na parkiecie przyszłe gwiazdy koszykówki. My cieszymy się, że w tym roku nam właśnie przypadła przyjemność organizacji tego turnieju w Wałbrzychu.
Bardzo życzę wszystkim miłego pobytu w ośrodku AQUA ZDRÓJ, wykorzystania wszystkich jego możliwości, basenu i odnowy, hotelu. I zapraszam również do odwiedzenia ciekawych miejsc wokół Wałbrzycha w aglomeracji wałbrzyskiej. Życzę samych dobrych meczów, samych dobrych emocji, samych zwycięstw. Uważam turniej pierwszy międzynarodowy turniej Nadziei Olimpijskiej w koszykówce w Wałbrzychu za otwarty.
Turniej rozpoczął się od meczu Słowacja-Czechy. Zdecydowanie lepsi okazali się Słowacy, którzy na czwartą kwartę spotkania wyszli, prowadząc różnicą 31 punktów. W ostatniej części meczu stracili 6 oczek i ostatecznie wygrali 59-34. Następnie na boisko weszli Polacy i Węgrzy. Początek meczu mógł wskazywać, że nasi rozniosą bratanków. Pod koniec mecz był bardzo wyrównany. Największe emocje czekały nas jednak w ostatnich 5 sekundach. Niestety nasi ulegli i ostatecznie wygrali Węgrzy jednym punktem 72-73. W sobotę kolejne mecze o 17:00 zagrają Węgry z Czechami, a o 19:00 Polska podejmie Słowację. 29 grudnia bieżącego roku w niedzielę zagrają o 9:30 Węgry Słowacja, a o 11:30 Polska Czechy. O 13:00 uroczyste zakończenie. Przyjdź i zobacz przyszłe gwiazdy koszykówki. Wstęp wolny.